Dokąd zmierza Ethereum? Jak myślisz, daj znać w komentarzu, a ja witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu zgodnie z zapowiedzią, którą robiłem w moim poprzednim materiale dotyczącym rynku krypto o tytule Hossa czy korekta Bitcoin Golden Cross. Jak nie oglądałeś tego materiału, to również zapraszam na mój główny kanał, a dzisiaj zajmiemy się Ethereum, odpalimy wykresy, zobaczymy, co tam ciekawego na Ethereum się w tym momencie dzieje. Również przygotowałem dwie ciekawe informacje, które będą w sposób znaczący mogły zaważyć na tym, co będzie się działo na Ethereum w najbliższym czasie. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to warto pozostać, kliknąć dzwoneczek oraz subskrypcję, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu, a jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji na rynku kryptowalut, to koniecznie podziel się nimi w sekcji komentarzy. Dodatkowo, jak oglądasz mój materiał, to pamiętaj o tym, aby wrzucać łapę w górę i zostawić w komentarzu choćby nawet hashtag ETH. I popatrzmy, co ciekawego dzieje się w tym momencie, jak nagrywam to na rynku kryptowalut. Mamy indeks strachu z poziomem chciwości i wynikiem na liczniku 55. W topowej dziesiątce, jak widzimy, Bitcoin cofa się o ponad 2%, za sztukę trzeba zapłacić 22 493 dolary. Ethereum też spada ponad 2%, 1619 dolarów kosztuje sztuka. BNB traci 3,8%, Dogecoin spada 4,6%, Cardano 2,9%. Tak wygląda topowa dziesiątka. W topowej setce popatrzmy, tutaj Neo zyskuje 10%, Rocket Pool 6% czy Chainlink 5,6%, ale jak widzimy, wzrostów bardzo skromna ilość. Z drugiej strony najmocniej przecenia się Render 14%, Fantom 11%, The Graph 11%, po 10 CRV czy też Optimism traci 10%, czyli widzimy, że w końcu doczekaliśmy się jakichś korekt, chociaż pamiętajmy, że jesteśmy po potężnych spuchnięciach, tak więc to są i takie na razie, można powiedzieć, delikatne korekty. Zobaczymy, czy ewentualnie fala wyprzedaży dopiero nie ruszy. Ale żeby ruszyła, to potrzebujemy jakichś bodźców, jakichś dodatkowych informacji, czegoś, czego rynek się nie spodziewa i czegoś, co może zaskoczyć rynek i inwestorów, tak żeby byli skłonni ponieść się fali strachu i zacząć sypać krypto. No to popatrzmy, jakie informacje napłynęły na rynek w ostatnim czasie. W przedziale od 1600 do 1650 dolarów Ethereum widzi silną strefę popytu wspieraną przez silny wzrost aktywności użytkowników. Druga co do wielkości kryptowaluta na świecie, Ethereum, wykazuje wielką siłę podczas ożywienia na rynku. Od początku 2023 roku ETH wzrósł o ponad 40% i obecnie znajduje się w strefie silnego popytu. Należy zauważyć, że poziom 1600-1650 dolarów stanowi znaczący obszar wsparcia dla Ethereum. Dane on-chain pokazują, że 1,94 miliona adresów kupiło 8 milionów dolarów ETH w przedziale od 1600 do 1650 dolarów. Dopóki ta ważna ściana popytu się utrzyma, ETH ma duże szanse na dalszy postęp. No, czas oczywiście pokaże. Skoki aktywności użytkowników w łańcuchu Ethereum.
Aktywność użytkowników na platformie Ethereum znacznie wzrosła w ostatnim miesiącu. Ostatecznie przełożyło się to na wzrost średnich cen gazu w sieci blockchain Ethereum. Liczona w Gwei, najmniejszym nominale Ethereum, średnia cena gazu wzrosła w styczniu o 29,27% w porównaniu z poprzednim miesiącem. Raport dodaje również, że średnia liczba unikalnych aktywnych portfeli Ethereum dziennie spadła o 10% do 387 475. Co więcej, dzienne dane transakcyjne Ethereum spadły o 0,8% od grudnia do stycznia. Średnia dzienna liczba transakcji ETH spada od 8 miesięcy. Niedawny wzrost aktywności użytkowników w Ethereum może być również spowodowany niedawnym wzrostem aktywności DeFi. Całkowita zablokowana wartość w różnych zdecentralizowanych protokołach finansowych gwałtownie wzrosła w ostatnim miesiącu stycznia 2023 roku. Nadchodzący hard fork Ethereum Shanghai również napędza staking w DeFi ze względu na oczekiwane otwarcie wypłat z kontraktów stakingowych Ethereum w marcu 2023 roku. To będzie potężne wydarzenie. Ciekawe będzie, czy ETH może wzrosnąć do 2000 dolarów do czasu hard forku w Szanghaju. Jak uważasz, daj znać. I pytanie jest bardziej pod kątem tego, czy uważasz, że Ethereum spadnie po tym wydarzeniu. Czy to będzie dosyć ciekawa okazja na short, a może nie. To będzie dopiero ciekawe. Na pewno to, na co warto zwrócić uwagę, to te projekty, które korzystają na tym, że można było stakeować Ethereum, no bo skoro już wtedy nie będzie tej blokady, no to wiadomo, że niekoniecznie może im się tak dobrze powodzić jak obecnie. Tak więc te projekty również podrzuć w komentarzu, które ewentualnie Ty uważasz, że mogą być warte uwagi w najbliższych tygodniach właśnie do czasu, aż Szanghaj wejdzie w życie. No i popatrzmy na kolejną ważną informację. Regulowanie stakingu kryptowalut byłoby straszną ścieżką dla handlowców detalicznych, mówi dyrektor generalny Coinbase, czyli największej amerykańskiej giełdy w Stanach, Brian Armstrong. W serii tweetów w środę wieczorem dyrektor generalny Coinbase zasugerował, że SEC może zakazać stakingu kryptowalut i jak to negatywnie wpłynie na klientów detalicznych. Zakaz amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd SEC dotyczący stakingu kryptowalut byłby straszną ścieżką dla branży. Dyrektor generalny i współzałożyciel giełdy kryptowalut Coinbase w serii tweetów w środę zasugerował, że słyszał plotki, że organy regulacyjne chciałyby pozbyć się stakingu kryptowalut, który jest sposobem na zarabianie pasywnego dochodu przez posiadaczy kryptowalut poprzez bezpośrednie prowadzenie otwartych sieci kryptograficznych. Staking pozwala użytkownikom zarabiać kryptowalutę jako nagrodę za wykorzystanie istniejących zasobów do weryfikacji dokładności transakcji w bazowej sieci blockchain. Musimy upewnić się, że nowe technologie są zachęcane do rozwoju w USA, a nie tłumione przez brak jasnych zasad, powiedział Armstrong. To kwestia bezpieczeństwa narodowego, aby te zdolności zostały zbudowane w USA.
Powiedział również, że regulacja poprzez egzekwowanie nie działa i to właśnie zachęciło FTX, giełdę kryptowalut, która w listopadzie ogłosiła upadłość, do działania na morzu. FTX działa na Bahamach. SEC rozprawia się ostatnio z firmami kryptograficznymi, prowadząc otwarte dochodzenie w sprawie Coinbase Global i nowe dochodzenie w sprawie Krakena. I popatrzmy, co dzieje się w tym momencie na kursie Ethereum. Jeżeli chodzi o wykres, który raczej doskonale wszyscy znamy, to jest interwał tygodniowy i wykres, który oczywiście pokazuje systematycznie. Pamiętaj, że dzielę się w tym nagraniu swoją prywatną opinią, tak więc się tym nie sugeruj. Dokonaj własnej obserwacji, własnej analizy. Nie są to żadne porady. Możesz podzielić się swoją opinią również w sekcji komentarzy, jak Ty postrzegasz Ethereum na najbliższy czas. To, co tutaj widzimy na interwale tygodniowym, czyli interesuje nas średni termin, to przede wszystkim to, że szanują ten poziom wynikający z tych wcześniejszych wybić jako istotny poziom oporu, czyli nie byli w stanie zamknąć się powyżej. Bo widzimy, że powyżej dwusetki tutaj na interwale tygodniowym się jak najbardziej znajdują, ale jak widzimy, ten opór jest znaczący. I w tym momencie, przynajmniej na razie, od kilku tygodni stoją, konsolidując się na tej sekwencji. Czyli jeżeli pojawi się jakiś strach, no to musimy obserwować na pewno, czy będą w stanie utrzymać tą psychologiczną barierę 1500 dolarów za jedną sztukę, bo jej przełamanie może pokazać nam jakieś ciekawsze zejście korekcyjne, przynajmniej w mojej opinii, na Ethereum. Za to jeżeli będą próbować zamykać się powyżej poziomu 1750 dolarów za sztukę, no to wtedy droga otwarta rzeczywiście, może nawet do tej informacji, którą widzieliśmy wcześniej, do tych poziomów bardzo istotnych, bardzo psychologicznych, czyli 2000 dolarów, a pytanie potem, to będzie oznaczać jeden wielki big short, czy kontynuację rajdu? To już odpowiedź zostawiam Tobie w komentarzu, możesz dać znać, co o tym sądzisz. Tak więc w średnim terminie w tych momentach warto obserwować, jak dla mnie Ethereum, co tutaj ciekawego będzie się działo, bo jeżeli będzie trwać kiszonka, no to wiadomo, że musi na rynek napłynąć coś piorunującego, bardzo istotnego, bardzo ważnego, co może wstrząsnąć rynkami. Bo jak widzimy, Ethereum nie ma w tym momencie ani siły, ani również nie ma zbyt dużej podaży, która jest w stanie wybić go z tego rytmu konsolidacji na tych poziomach. No i popatrzmy również, wróćmy do tego artykułu, czy rzeczywiście Ethereum dało aż tak mocne odbicie od początku, od tego dołka. Sprawdźmy to, jeżeli chodzi o dołek. Tutaj mamy już początki, może jakieś swingowe wybicie, sprawdźmy, ile dało zarobić. I tu rzeczywiście mamy 38, pewnie jak dokładnie byśmy zmierzyli, to te 40% jak najbardziej miałoby miejsce i widzimy, że rzeczywiście Ethereum dało dosyć ciekawe odbicie. To też jest interwał tygodniowy, może przejdźmy sobie na dniówkę, bo dniówka nam też zobrazuje tą konsolidację i ją właśnie chcę pokazać. I tutaj dobitnie widzimy, że w momencie, kiedy będą próbować to przebijać, na pewno trzeba być czujnym i obserwować, co ciekawego <clears throat> będzie się działo na Ethereum w najbliższym czasie. Tak więc tutaj sytuacja będzie na pewno bardzo ciekawa w momentach, kiedy będą próbować mierzyć się z poziomem 1500 dolarów za sztukę. W tych informacjach, które widzieliśmy wcześniej, że strefa popytu w okolicach 1600, 1650, z tego co pamiętam, tak było podane. Sprawdźmy to jeszcze raz. 1600, 1650 i to też widzimy na tym wykresie. To jest istotny poziom wsparcia, bo tutaj mamy strefę wolumenową. No pytanie, czy będą w stanie to oczywiście obronić. Jeżeli tak i ta akumulacja będzie na tyle dobrze zrobiona, no to wiadomo, że czeka nas odwrotka z celem znów retestu górnych ograniczeń tej wyższej półki. Jeżeli nie, no to wiadomo, że czeka nas właśnie zejście korekcyjne, być może na dolne ograniczenie tego wcześniejszego szerokiego range'a i to będą bardzo ciekawe, ważne momenty i na pewno tutaj już nie jeden inwestor będzie się drapał po głowie, co tutaj będzie się działo na Ethereum, czy ewentualny pokaz słabości jednak przejmie kontrolę i będziemy widzieć jakieś ciekawsze zejścia i ciekawsze spadki na Ethereum. Tak więc czas pokaże. Oczywiście również jestem ciekawy, jak Shanghai wpłynie na to, co będzie działo się na Ethereum w przyszłości, bo to jest bardzo istotne i ważne wydarzenie, ale dodatkowo również otwiera innym możliwość stakeowania Ethereum i to będzie również dosyć obiecujące dla przyszłości Ethereum na rynku. Pamiętajmy, że dopiero cykl, że tak powiem, będzie startował przed nami w pełnej swojej okazałości, tak więc po prostu trzeba w tym momencie wzmóc swoją czujność. A jak jesteś nowy na rynku krypto, to przypominam, że na głównym kaflu kanału w miejscach tutaj umieszczam dostęp do giełd, Bybit, OKX czy też Kanga. Tutaj masz możliwość zakupu swoich pierwszych krypto za złotówki. Pozostałe giełdy tradycyjnie umieszczam w opisie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pamiętaj, jak dotrwałeś do końca, zostaw w komentarzu hashtag ETH. Trzymam kciuki za wyniki. Hej!